Witam Państwa. Dlaczego światło przyciąga mnie? Dlaczego idę tam, gdzie światło jest, które przyciąga mnie? Czerwień ust, błękit nieba, zieleń drzew, złota blask. Kolor, jakie to znaczenie ma, co przyciąga mnie? Dlaczego wokół mnie hałas jest i wrzask? Dlaczego wszędzie agresja jest? Dlaczego cierpienie jest i ból? Dlaczego ludzie za innych przebierają się? Dlaczego stroje mają, mundury? Jakie to znaczenie ma? Dlaczego cisza wywołuje we mnie strach? Dlaczego ciągle radio gra? Kto woła mnie? Co ode mnie chce? Dlaczego duszę się? Dlaczego myślą, mową, uczynkiem zabijam siebie, innych też? To tylko pytania są, mnie tu nie ma. Krzyczę, zadając ból. Cierpię, odczuwając ból. Przebieram się. Wtedy widać mnie w moim stroju, w mundurze. Dla mnie to znaczenie ma. Widać mnie. Jestem kimś innym. Taki miałem cel. Chciałem lepszym być. Chciałem ważnym być kimś. Radio reklamą woła mnie. Kolejny ryk rozlega się. To najnowszy hit, piosenka dnia. Wiem też. Wczoraj bramki strzelił dwie. On bohater narodowy jest. Ja męczę się. Rozglądam się. Chmury, deszcz, rozmazane twarze są. Moja też. Smutek jest. W kałużach przeglądam się. Jako dziecko w kałużach bawiłem się. Dorosły dziś w bagnie tarzam się. Próbuję wydostać się. Każdego dnia na nowo jeszcze bardziej zagłębiam się. Co to znaczy? Co to jest? Bagno moim życiem jest. W bagnie topię się. On, bohater narodowy, wczoraj bramki strzelił dwie. Ja w kałużach przeglądam się.
Przebierałem się. Karnawał życia jest. Cisza nie moja jest, nie znam jej. Radio jest. Słyszę ryk. To najnowszy hit, piosenka dnia. Mogę walić głową w mur, to nie zmieni nic. To styropian jest, ściany też już sztuczne są. Uwierzyłem w obcy życia sen, w balona dałem zrobić się. Bańka mydlana jest, bagno moim życiem jest. Moje życie olało mnie, stworzyłem zjawę, życia cień. Wtedy jeszcze twórca cieni śmiał się szczęśliwy. Do siebie mówię, siebie słyszę, swój głos. Już nie boję się, zaczynam siebie czuć, zimno mi. Mój mundur brudny jest, już nie jest mój. W kałuży przeglądam się, moja twarz czysta jest. Dziwię się, wreszcie na oczy przejrzałem. Dziękuję bardzo.